Cześć, dzisiaj wam pokażę, jak wgrać mapkę, texture pack i jak rozjaśnić sobie Minecrafta. Więc wchodzimy na minecraft mapy kropka p l, wybieramy jakiegoś parkura, na przykład łatwy parkour. Osobiście nie umiem grać parkura. Jak nam się załaduje, musimy pobrać. Klikamy pobierz, ładuje nam się i na dole tutaj nam się pobiera. Przeciągamy to na pulpit, to minimalizujemy, na razie nam nie będzie potrzebne. Klikamy prawym i robimy wypakuj tutaj. Jak nam się wypakowało, mamy folder. Ten folder musimy przenieść, ale najpierw wpisujemy w lupce albo w wyszukiwarce, jak to woli. Procent app data procent. <clears throat> Wchodzimy na ten folder, ro-, klikamy kropka minecraft, ko-, szukamy, e, tego o, folderu C, saves, save, saves i przeciągamy. I teraz, y, z-, zamykamy to. Wchodzimy, w-, uruchamiamy Minecrafta. Czekamy, jak nam się uruchomi. Po uruchomieniu zależy, na jaką wer-, e, wersję trzeba najpierw ustawić. Dajemy single player i wchodzimy na parkour map. Jak możecie widzieć, tutaj jest do wersji jeden czternaście cztery, więc klikam backup and load, żeby cofnąć nas i jeszcze raz, y, wszystko zrobić. Jesteśmy, y, teraz na mapce, ale ja nie będę nagrywał, tylko chciałem wam pokazać, jak to ściągnąć. Ter-, teraz, teraz wchodzimy na Google'a, wchodzimy na jakiś texture pack, obojętnie jaki, i dajemy, wyszukamy własnego ulubionego texture packa. To jest, wyślemy tego linka, ach, żebyśmy mogli kliknąć i sobie tutaj też pobrać na tej samej stronie. Więc tak, wybieramy sobie texture pack, ja wybieram trzydzieści dwa na trzydzieści dwa i klikamy pobieranie. Pocze-, czekamy pięć sekund, żeby się pobrało. trzy, dwa, jeden, zero i pobiera nam się tutaj w lewym go, go, <laughs> dolnym rogu ekranu w Google. Zainstalowało nam się, przeciągamy. To znowu minimalizujemy i wpisujemy znowu procent appdata procent, tylko że ja tego nie zamykałem i mam to. Teraz musimy cofnąć i teraz posz-, poszukać resource pack. Wchodzimy tu i przeciągamy, y, tego tekstu packa tutaj. Czasami może nie zadziałać. Sprawdźmy, jak teraz wyjdzie. Wchodzimy na Minecrafta, dajemy graj. Ładuje na, nam się ten nasz Mojang, Mojang, jak to woli.
Gdy nam się załaduje, dajemy single player. Wchodzimy na jakiś świat, na przykład parkour map, ten co wcześniej. Powiększę wam jeszcze ekran tego Minecrafta. O, i dajemy escape, dajemy option i dajemy resource pack. I tu mamy resource incompatible, tak się nazwał, ktoś nazwał ten resource pack, więc go tu wgrywamy. Dajemy tak, dajemy down, Mo Mojang nam się resetuje Minecraft, tak można powiedzieć. Dajemy down i back to game. I mamy nasz texture pack. Oczywiście możemy mieć trochę mniej F P S-ów, ale zawsze ładnie wygląda. Ja jestem przyzwyczajony do własnego, normalnego texture packa. Więc teraz wychodzimy. I teraz pokażę wam, jak zrobić, żeby mieć większą jasność bez kładzenia pochodni. Wpisujemy znowu procent A P P D A T A procent. Wchodzimy w folder plików. Wchodzimy kropka minecraft i szukamy e, takiej arkuszu z napisem options. Wchodzimy w tu i wyświetla nam się e, tutaj jakąś e, zahaślone coś, można powiedzieć. I szukamy na dół i szukamy gamma. Gamma będzie pod F O V. Ustawiamy sobie na przykład pięć zero. Już miałem pięć zero, ja sobie ustawię sześć zero i zobaczcie, jak to wygląda. I dajemy zapis zmiany, żeby to się wszystko mogło zapisać. Wchodzimy do Minecrafta. Dajemy single player. Wejdźmy na nazwy moim serwer. Czekamy, jak nam się załaduje. O. Teraz ustawiamy time. Ach, z caps lockiem mi się ciągle włącza time. Set night. Dajemy enter. I jest, jest y, ciemno, a widzimy jak w dzień. Tutaj mamy księżyc, ale jest jak dzień. I to jest bardzo w pomocy, ja polecam taki, taką rzecz. Więc teraz wychodzimy, zamykamy. I dla mnie byłoby to na tyle. Bardzo dziękuję za oglądanie, zasubskrybujcie mój kanał i zostawcie łapkę w górę. Cześć!